No witam wszystkich, jestem Paweł zero jeden. Dzisiaj zademonstruję Wam swój nowy mechanizm. Jest to pianino, który ma możliwość rejestrowania dźwięków, czyli ma swoją pamięć. No ma jeszcze parę fajnych rzeczy, także później to Wam pokażę, ale zaczynamy od zapisywania jakichś tam dźwięków. Dobra, zaczynamy od przycisku zapis. No i załóżmy, wciśniemy sobie ten klawisz i odtwarzamy. Przy klawiszach zapalają się lampki, nie tłoki. Tu chodziły tłoki, się wciskał klawisz, ale to przysparzało dużych lagów, także zrezygnowałem z tego i zmieniłem to na lampki. Dobra, idziemy dalej. Ciśniemy ten. Odtwarzanie. No, możemy do tego jeszcze, zanim zarejestrujemy, zrobimy zapis, to możemy na przykład wcisnąć to i teraz nam się wciśnie za drugim razem te dwa klawisze. Tworzą się, bo nie zrobiłem zapisu. O, widzieliście. Teraz dopiero zrobię zapis. No i zrobimy coś tam dalej, znajdziemy sobie jakieś, no te cztery klawisze. Dobra. Resetujemy to wszystko. I tutaj zostawiłem jeszcze specjalną książkę, żebyście sobie mogli, niektórzy co nie znają się trochę tam na, na układaniu jakiejś muzyczki, odgrywaniu. Tak żeby sobie mogli tutaj w bardzo łatwy sposób sobie otworzyć. Dobra, ale zobaczymy, jak to się robi, pokażę Wam. Wciskamy tutaj zapis, od tego zawsze zaczynamy. Na wyświetlaczu nam się zapala jedynka. No i wybieramy sobie utworek. No załóżmy, niech będzie ten. Pod jedynką mamy dwadzieścia dwa, czyli musimy wcisnąć klawisz dwadzieścia dwa. Robimy zapis pod dwójką dwadzieścia jeden. No to w ten sposób to wygląda. Tu mamy jedynkę, klawisz dwadzieścia dwa. Robimy zapis. Z tego co pod dwójką było dwadzieścia jeden. Robimy zapis. No i sprawdzamy sobie, co jest pod trójką. Pod trójką mam dziewiętnaście, pod czwórką dziewiętnaście, pod piątką mamy zero i dwadzieścia jeden, pod szóstką pięć. No i do tej siódemki na razie dojdziemy, pod siódemką dziewięć mamy. Gotowe, czyli teraz mamy dziewiętnastkę.
Pod czwórką też mieliśmy dziewiętnastkę. Pod piątką mieliśmy jest piątkę, jest piątkę, pod piątką mieliśmy zero i dwadzieścia jeden. Szóstka. Pod szóstką mieliśmy pięć. Teraz będzie siódemka. A pod siódemką mieliśmy dziewiątkę. Nie pisałem tu liter, znakowałem to cyframi, dlatego żebyście mieli to łatwiej. Wydaje mi się, że to jest łatwiej dla was będzie do rozpoznania. Bardziej czytelne. Tym bardziej, że nie wiem, czy macie świadomość, że to jest na przykład jedynka to jest jedno uderzenie w note blocka, dwójka to są dwa uderzenia, czyli w celu oczywiście dostrojenia prawym przyciskiem myszy i tak po kolei trójka, czwórka. I oczywiście ten układ tych klawiszy ma tak jak w prawdziwym pianinie. Czyli mamy dwa czarne, trzy czarne, oktawa się nam zaczyna od tego klawisza do, do tego. I tutaj mamy dwie oktawy, tak jak nam daje oczywiście możliwość Minecrafta, nie ma większej, szerokiej, szerszej palety. Dobra. Ale otworzymy to, co nagraliśmy. No i trochę przylagowało, jeszcze raz próbujemy. No i jest portal. Fragment portalu, tam dalej już nie będziemy się tym bawić. Odłożymy sobie książeczkę, żeby nie popsuć nic. Piszę. Możemy też zmienić barwę dźwięku. Dobra, ale wrócimy do tego piana. Tu, jak zauważyliście, jest czarna skrzynka. Do czego ona służy? To jest tak by można powiedzieć nazwać takim dyskiem zewnętrznym, który już ma pisane w pamięci stałej parę utworów i on po prostu można przerzucić już na pianino. Wybierzemy sobie jakieś na przykład jezioro łabędzie. On automatycznie resetuje pianino i wprowadza swoje dane. To dla tej części widowni, która może bardziej leniwa jest i nie chce im się układać. Oczywiście te fragmenty są bardzo krótkie, one nie są za długie. No ale jak zobaczycie, ta pamięć już trochę duża jest, no ale jest możliwość poszerzenia tego. On się rejestruje na właśnie dźwięk teraz, do pianina przechodzi.
Dobra, zaraz nam się przejdzie, trochę musimy poczekać. Tu mam wpisane cztery utworki, oczywiście to można też poszerzyć. No i dobrze, no, zapisało się to, co było tam. Teraz otworzymy to. To też wstawiłem w takim miejscu, żeby była właśnie dobra akustyka. Zlagowało nam w środku, także puszczę to jeszcze raz. Jak się oddalę. No nie wiem dlaczego to przycina, może coś w rejestrze źle zapisałem. Źle się przerzuciło dane jakieś. No to puścimy jeszcze inny utworek. A w międzyczasie przelecimy się dookoła tego mechanizmu. To będzie się nam rejestrowało. Ja wam pokażę, o co tu chodzi. No i zobaczcie, ca cały ten dysk zewnętrzny to jest tutaj te zielone na zewnątrz. No teraz sczytuję dane, czyli tu będą przechodzić nam pulsy, o, widzieliście, przeleciały. O, lecą. I na dole pamięć pianina to jest to niebieskie na dole, co jak to widzicie, no, no dosyć spore to jest. No jak fajnie to wygląda, tutaj wyglądają te pulsy, jak przelatują <laughs> z zapisem. Oczywiście nie będę tutaj się za bardzo tutaj wdrażał, to nie będę wam demonstrował, o co tu wszystko chodzi, nie będę was przynudzał. Ci, co są zainteresowani tym, to mogą sobie link pobrać i przyjrzeć się temu z bliska, jak to wygląda. No, być może się już to przerzuciło. No i odtwarzamy to.
<laughs> Pokazano nam tutaj sygnał, że pamięć jest zapchana, czyli jakiś tam mały błąd się dzieje w D A R, nie wiem dlaczego, bo to chodziło wszystko płynnie. Ale kontrolka nam się zapaliła od pamięci, że coś poszło za dużo. Nie wiem czemu, coś tutaj się musiało popsuć. Ja to sprawdzę, znajdę. No ta kontrolka się w tym utworze nigdy nie zapalała z pełną pamięcią, tym bardziej mam jedną jednostkę, no ale się zapaliła, no to coś tam musiało, musiał jakiś się wdać błąd. Dobra, i powiem tak, jak ogólnie wam to się podobało, no to jak będę widział, że film jest wysoko oceniany, to tak sobie myślę, że mogę to rozbudować, poszerzyć tą pamięć na dwukrotnie albo na i trzykrotnie, no ale to musiałoby naprawdę wam się podobać. Drugą rzecz, mógłbym tu też dodać jeszcze klawiaturę do perkusji, czyli do, do jeszcze do talerzy, do perkusji samej i można to po prostu razem montować, łączyć parę jakichś tam utworów na dysku zewnętrznym do samej też perkusji, żeby to można sobie mieszać, posprawdzać na innych tam uderzeniach, jak to fajnie wszystko chodzi. Także można takie fajne, profesjonalne studio zrobić. <laughs> No w sumie tak, no, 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 bardziej będzie to przypominało keyboarda niż pianino, ale, ale ten, ale myślę, że wydaje mi się, że było fajnie, tym bardziej, że praca przy tym mi się, powiem szczerze wam, że bardzo mi się podobała. Uzyskiwanie jakichkolwiek dźwięków muzyki z tego, no, sprawia mi niesamowitą satysfakcję. Także yy, piszcie, co o tym sądzicie. Ja wam dziękuję za uwagę. Cześć wam, nara.